Co jest grane, panie Mariuszu?
Co pan tam znowu usłyszał?
No, usłyszałem głośne światowe echa zamachu na Donalda Trumpa. Właściwie cały świat teraz patrzy na Amerykę, jeszcze biorąc pod uwagę wybory, które za pół roku tam będą. Ja bym chciał, żebyśmy porozmawiali o Stanach Zjednoczonych i o tym, co się tam dzieje, ale bardziej o kwestiach gospodarczych, no bo przecież jesteśmy audycją gospodarczą, ekonomiczną. Chociaż z drugiej strony pewnie trudno będzie ominąć kwestie polityczne. Panie Mariuszu, Donald Trump był już prezydentem w latach 2017-2021. Cała jego pierwsza kampania opierała się na haśle Uczyńmy Amerykę z powrotem wielką. Czy udało mu się przez tamte 4 lata chociaż w jakimś stopniu zrealizować to hasło i czy gospodarka Ameryki ciągle jest największą gospodarką świata?
Jest ale. I to duże ale. Jest tylko dlatego, że nie ma kto przejąć po nich tego właśnie miejsca. To jest jedyny powód. Samo USA jest w zapaści. Przykładowo, ekonomia USA odnotowała obecnie o połowę słabsze wskaźniki od najniżej zakładanych, ponad 100% niżej niż te optymistyczne, jakie były. Patrząc na 2023, USA osiąga tylko 1/3 tamtych wyników. To miażdżące spadki. Jakim cudem USA jest na czele, gdzie Chiny produkują 2,5 razy więcej niż całe USA? Oczywiście USA i ich dane ekonomiczne to wielki dowcip, opowiastki wyssane z palca takiej komunistycznej książki do ekonomii, bo bankowość i spekulacje giełdowe nie budują ekonomii. Dlatego postulowałbym jakby oddzielenie pewnych danych części ekonomicznych biznesów, jak na przykład przemysł wojskowy, a on odpowiada za znaczną część pozytywnych danych, no bo USA zyskuje gigantycznie na wojnach, które zresztą samo stymuluje, czy wręcz wywołuje. Takie działania finansowe nie wnoszą nic do samej ekonomii, przelewają tylko pieniądze z kieszeni obywateli do kieszeni nielicznej, niemożliwie do opisania bogatej elity. Oczywiście jak mielibyśmy spojrzeć na USA, to widzielibyśmy całkowity upadek dawnej potęgi. Oni obecnie niemal nic nie wytwarzają. Ludzie są zadłużeni, jakby poziom zadłużenia się zmienia, ale właściwie każdy jest zadłużony. I biednieją z pokolenia na pokolenia dosłownie. Oczywiście te wszystkie masła obciążają gigantycznie budżet, czyli ich kieszenie dosłownie, czy jakby żyją na ich kosztach, jak na nasz koszt żyją Ukraińcy chociażby. Oczywiście przestępczość, która gwałtownie skacze w kosmos. Oczywiście wszystkie te lewackie pomysły, czyli rozdawnictwo pieniędzy, jakieś ideologiczne bzdury, to wszystko kosztuje, jakby to gigantycznie kosztuje. No i oczywiście przechodząc co do oceny samej ekonomii pod rządami Trumpa. Zacznijmy może od pozytywów. Powstało około 7 milionów nowych miejsc pracy.
No ale oczywiście już natychmiast dodajemy, że w związku z tą paniką covidową 22 miliony ludzi zostało bez pracy. I to tylko w 2 miesiące 2020 roku. Ostatecznie jakby odchodząc, on zostawił na minusie tam ponad 3 miliony miejsc pracy. Biden dodał 6,6 miliona w pierwszym tylko roku. To się stało tuż po tym covidzie. Moje pytanie jest takie. Na ile to nie polityka rządu miała wpływ, tylko takie zwykłe fakty życia, czyli podczas pandemii były zamknięcia, zwolnienia, no bo biznesy nie zarabiały. Zresztą widzieliśmy to u nas w małej skali, w Stanach dużo większa skala, nie do porównania zupełnie z tym, co widzieliśmy u nas, ale też tendencja jest taka sama. I potem, jak już skończyły się te wszystkie głupie lockdowny i te wszystkie inne idiotyzmy, to nagle biznesy zaczęły odżywać. To nie genialny Biden ani głupi Trump sprawili, że coś się stało dobrego czy złego, tylko normalne rzeczy. Poniekąd jakby oni na to wpływali. No w końcu ktoś podpisywał te ustawy o tych kwarantannach, o tych wszystkich innych rzeczach, które właśnie spowodowały ten krach ekonomiczny. De facto oni zniszczyli tą ekonomię, ale wcale oni jej nie odbudowywali. Czyli ludzie sami podnosili się po tym dramacie ekonomicznym. I oczywiście możemy popatrzeć dalej. Czym się chwali Trump? On dosłownie cytuję. Zbudowaliśmy najlepiej prosperującą gospodarkę na świecie. No, ewidentnie jest to przesadzone. Widzieliśmy już 7 milionów nowych miejsc pracy, 3 razy więcej niż były przewidywania. Okej, jasne, nie mówię, że nie. Chwali się, że dochód klasy średniej wzrósł o 6 tysięcy dolarów, czyli pięciokrotnie więcej niż poprzednich rządów. Okej, że stopa bezrobocia była na poziomie 3,5%, najniższego od 50 lat. Okej, że osiągnięto dosłownie przez 2 lata z rzędu większą liczbę otwartych nowych miejsc pracy. Okej. Te wszystkie, że tam zasiłki dla bezrobotnych osiągnęły najniższy poziom od 50 lat. Okej. Jakby widzimy, że pewne rzeczy się działy i to jest oczywiste, jakby nie mam z tym żadnego problemu. Tylko zawsze jest takie pytanie, na ile to jest ich genialność, a na ile po prostu przedsiębiorczość zwykłych ludzi, którzy muszą pracować, zadbać o swoje życie, o swoje rodziny, o swoje dzieci.
Panie Mariuszu, Donald Trump ma doświadczenie biznesowe, co w polityce jest dość rzadkim zjawiskiem i chyba dobrym doświadczeniem. Jakim biznesmenem był Trump?
Rzeczywiście moje podejście, jak pan wie, jest takie, żeby wszystkim zajmowali się ludzie, którzy mają pojęcie o tym, co robią. Tylko że, wie pan co, jak patrzę na takiego Trumpa, jako ekonomista, jako menadżer, nie widzę tam nic cudownego. Podam fakty. Mimo że sam Trump nigdy nie złożył wniosku o tak zwane bankructwo osobiste, to jego hotele, kasyna ogłaszały bankructwo 6 razy.
Przykładowo, sztandarowy Taj Mahal w Atlantic City w 6 miesięcy już nie opłacił odsetek wobec posiadacza obligacji i pisał o tym Washington Post oczywiście i w 1991 ogłoszono upadłość. Nie był w stanie oczywiście także nadążyć z długami w dwóch kolejnych kasynach w Atlantic City i te dwa kasyna ogłosiły upadłość w 92, czyli jakby rok później. Niedługo potem hotel Plaza w Nowym Jorku też upadło. PolitiFact ujawnił jeszcze dwie upadłości, jakie nie były powszechnie znane, które były złożone później, co daje w sumie 6. Trump Hotel and Casino Resorts w 2004, tam było 1,8 miliarda dolarów długu. Super biznesmen, naprawdę. <laughs> Zrobić prawie 2 miliardy dolarów długu. Popatrzmy na jego w ogóle drogę biznesową. Zacznijmy od tego, o czym pewnie niewiele osób wie, że on sam dostał kilkaset milionów od swojego ojca. I oczywiście przejął wszystkie jego kontakty biznesowe, w tym w jednym z najlepszych biznesów w Stanach, czyli budowaniem na Manhattanie, na Nowym Jorku. Najdroższe działki świata i tak dalej. Na pewno pan słyszał o tym, no nie da się nie słyszeć. Przypomnę tylko, że cały ten biznes był przez dziesiątki lat kontrolowany w 100% przez mafię. Po prostu nie dało się budować nic, a szczególnie w Nowym Jorku, a szczególnie na Manhattanie, jak się nie miało układów z mafią. Uważam, to jest moje głębokie przekonanie poparte dosyć dogłębną analizą, którą wykonałem tam kiedyś 20 lat temu, powiedzmy, jak się zacząłem interesować, kto to w ogóle jest ten Trump. Okazało się, że wszystkie dane o jego bogactwie pochodzą tylko i wyłącznie z jednego źródła. Ust samego Donalda. To nie jest dobre źródło, mogę Państwu powiedzieć. Z tego, co odkryłem, jedyne pieniądze, jak on naprawdę zarabiał, to kiedy był wynajętym aktorem. Ma dziesiątki filmów w bazie danych filmowych. Zwykle gra samego siebie. <laughs>
Gra milionera.
Tak, no widzi pan, gra milionera ekscentrycznego. Żaden znany mi jego biznes nie odniósł znaczącego sukcesu. Za to kilka, jak już sobie pokazaliśmy, upadło z hukiem. Gość dorabiał jako kiepski aktorzyna. Wszystkie jego biznesy były w jakiś dziwny sposób powiązane z takimi częściami życia ekonomicznego Stanów, jakie zwykle jest powiązane z mafią. Te kasyna, hotele, budowanie wieżowców na Manhattanie, wybory Miss, bo akurat też jest właścicielem wyborów Miss. Zresztą to też jest powiązane z różnymi, domyślacie się Państwo, jakiego odcienia skandalami różnymi, albo powiedzmy domysłami. No co się działo z zamkniętymi drzwiami oczywiście nie wiemy, no bo jak też wiemy, podpisywał umowy z tymi dziewczynami, kiedy nawet świadczyły usługi seksualne. Ta słynna aktorka porno Stormy Daniels, która stała się głośna właśnie po tym, jak ujawniła tego typu powiązania z panem prezydentem. Więc jakby rozumiemy, że to nie jest kryształowy człowiek. Nikt by chyba nawet go to nie podejrzewał, chociaż część ludzi zaczyna mitologizować jego postać.
To jest człowiek, który jest dziwnie zamieszany w jakieś koneksje z przestępczością. Pieniądze dostał od ojca, tatusia, setki milionów. Właściwie żaden jego biznes, jaki on sam tworzył, nie stał się jakiś znaczący, istotny. Opowiastki o tym, jaki on jest super bogaty, jaki jest miliarderem, pochodzą tylko wyłącznie z jego własnych oświadczeń. Weźcie Państwo, tak się rozejrzyjcie po świecie i znajdźcie jeden, jedyny przypadek miliardera, jaki dorabia w filmach. I ja nie umiem. Nie znam nikogo takiego na świecie, kto byłby miliarderem, a jednocześnie można było sobie wynająć do filmu, albo żeby prowadził programy jakieś telewizyjne.
Wróćmy do polityki, do polityki gospodarczej i do tego, jaką jest obecnie Ameryka na tle świata. Na niedawnej konwencji republikanów Nikki Haley, jest to osoba, która miała w Partii Demokratycznej konkurować o to, kto będzie kandydatem na prezydenta. Wycofała się Nikki Haley z tego wyścigu do prezydentury, mówiąc, że trzeba uratować Amerykę. Panie Mariuszu, czy Amerykę trzeba ratować? No a właściwie przed kim albo przed czym trzeba Amerykę ratować?
Trzeba. I to z łap takich ludzi jak Trump, Biden i ci wszyscy inni politycy. Mieszkańcy USA sami świetnie sobie umieją radzić, jak się ich tylko nie okrada z dziesiątek, a nawet setek miliardów dolarów. I wtedy ich ekonomia byłaby zdrowa, silna, bez niepotrzebnego bagażu, mafii stworzonej przecież przez polityków i urzędników, zalewu narkotyków, w którym bierze czynny udział chociażby CIA, co też nie jest żadną tajemnicą już teraz, i finansuje z tego swoje nielegalne działania. Mówimy o tak zwanych black budget. To są budżety, a mówimy tutaj o co najmniej, widziałem analizy, że to jest ponad 50 miliardów dolarów rocznie nielegalnych pieniędzy, jakimi obracają służby. Na przykład właśnie z handlu ludźmi, handlu narkotykami, z jakichś działań przestępczych i tak dalej. Oczywiście dalej USA przede wszystkim niszczy niezwykle zyskowny przemysł zbrojeniowy, który popycha polityków do ciągłego angażowania się w konflikty i czasem pełnoskalowe wojny. I to mówimy o całych dziesięcioleciach. No pamiętamy te słynne wojny w Zatoce chociażby. Wiecie Państwo, ilu żołnierzy ma USA obecnie za granicą? We wrześniu 2023 to jest ponad 228 tysięcy żołnierzy. I nawet nie prowadzą teraz żadnej aktywnej wojny. Ktoś za to płaci, proszę Państwa. Te wszystkie bombardowania. Jedna bomba może kosztować setki tysięcy dolarów. Jedna sztuka. A wyobraźcie sobie, ileż tych bomb już spadło. Ktoś te pieniądze schował do kieszeni. To są pieniądze Amerykanów. To niszczy Amerykę.
No, Amerykanie są policjantem świata od wielu, wielu lat i są w Polsce na nasze zaproszenie po to, żeby gwarantować nam bezpieczeństwo. Przynajmniej tak jesteśmy o tym przekonani.
Panie Mariuszu, ale ja wracam do tego wątku biznesowego. Czy przez te 4 lata swojej pierwszej kadencji Donald Trump zrobił coś dla biznesu w Ameryce, dla przedsiębiorców? Coś takiego, co ułatwiło im konkurowanie, prowadzenie działalności?
Na pewno. Pewne rzeczy rzeczywiście zaistniały, zadziały się. Tutaj jakby nie jestem w stanie tego, nawet nie chcę mu tego odbierać w żaden sposób.
No ale obiecał Amerykanom obniżenie podatku. Wywiązał się z tego?
To jest bardzo podchwytliwe pytanie. To nie ma żadnego znaczenia, bo problemy USA nie leżą w wysokości podatku.
No, dobre hasło wyborcze.
Ja wiem, właśnie o tym mówiłem, że wiele tych działań to jest takie działania na plakaty. Tak, u nas zresztą też widzimy po tych politykach, że te hasła są piękne, tylko jak się spojrzy z punktu widzenia jakiejś wiedzy, to nie ma żadnego sensu. To ładnie brzmi, ale to jest idiotyczne, to jakby to nie zmieni niczego. To jest, wie pan, ten słynny kwiatek do kożucha. To nie jest wiosna.
Panie Mariuszu, to porozmawiajmy w takim razie o Ameryce jako międzynarodowym graczu. O tej roli policjanta świata trochę wspomnieliśmy. Donald Trump, obejmując swoją pierwszą kadencję, wskazywał, że to Chiny są głównym, największym zagrożeniem dla Ameryki. Chiny, które wcześniej tolerowały współpracę biznesową, budowały swoją gospodarkę w dziwnej mieszaninie wolnego rynku i komunizmu. Amerykański biznes chętnie inwestował wtedy w Chinach. Świat nie był jeszcze taki spolaryzowany jak teraz. Teraz widać, że ta polityka dwóch wielkich gigantów światowych zmierza do konfrontacji. Czy metodami dyplomatycznymi, politycznymi można było tej konfrontacji uniknąć, albo czy można ją było przynajmniej jakoś obniżyć?
To USA stworzyły Chiny, jakie znamy. Bez USA Chiny nie istnieją. Nie ma takiej metody, żebyśmy w ogóle słyszeli o Chinach, gdyby USA aktywnie nie budowało ich budżetu. Oczywiście obecnie Chiny usiłują gwałtownie przestawić się z sojuszu z USA na sojusz z Putinem. Bądźmy świadomi, że to nie jest żadna miłość, tylko takie małżeństwo z rozsądku. Dzieci z tego nie będzie, tylko kłótnie i rozwód według mnie. Może nawet wojna. Takie antagonizowanie, polaryzacja, my, oni i tak dalej, jest częścią jednej z świetnie znanych technik manipulacji. Tylko mówimy o manipulacji na skali świata oczywiście, więc dlatego większość ludzi nie umie tego zauważyć, bo to jest za dużo. Polaryzowanie nie jest naturalne, nie jest zdrowe, nie jest mądre, nie jest dobre, bo świat nie jest, proszę Państwa, czarno-biały. Nie ma dobrego układu i złego układu, tak? Że dobrze byli kowboje, źli byli Indianie. No to dobrze byli Indianie, źli byli kowboje. Też nie! I tak samo jest tutaj.
Ale to Donald Trump był tą osobą, która w pewnym sensie przestawiła wajchę polityczną w stosunku do Chin. To była słuszna decyzja? Czy ten układ z Chinami można było kontynuować jeszcze, czy Ameryka musiała się upomnieć o swoje interesy?
Ciężkie pytanie jak na tak krótki czas. Bądźcie Państwo świadomi, że to nie jest to, co chcę powiedzieć. Tak, to był dobry ruch, konieczny ruch, ale nie, to nie był dobry ruch, krótko mówiąc.
Rozumiecie Państwo, że to nie jest takie jednoznaczne. Generalnie, jeżeli mówilibyśmy o zdrowej gospodarce, nieskorumpowanych politykach i tak dalej, i tak dalej, tak? Czyli nierealnym wariancie, USA powinno odciąć się od Chin ekonomicznie, bo to jest brutalny, bandycki, komunistyczny reżim, mordujący w straszny sposób olbrzymie ilości ludzi, tyranizujący miliony dosłownie w obozach, zamkniętych obozach koncentracyjnych. Naziści to w ogóle przy nich to jest nikt. Xi Jinping jest taki milutki misio puchatek, tak? To jest zbrodniczy, bandycki degenerat. Tak jak wszyscy komunistyczni dyktatorzy. Dlatego każdy cywilizowany kraj powinien odciąć się od bandyckich krajów, które mordują, więzią, okalecają miliony, jak w tym przypadku, ludzi. Tam jest po prostu na skalę przemysłową handel dziećmi, proszę Państwa. Handel organami ludzkimi. Są rzeczy niewyobrażalne dla normalnego człowieka. Ale to się dzieje. A my po prostu nagle, o fajnie, miło, czemu nie zrobić z nimi biznesu? W tym czasie tyle mogę powiedzieć.
No, odwołał się pan do etyki. Czasem trzeba, czasem warto.
Jestem ekonomistą, ale jestem też człowiekiem.
Panie Mariuszu, wracamy do tematu Ameryki, wracamy do Donalda Trumpa. I jeden z jego ważnych elementów kampanii w 2017-2016 roku to był postulat ograniczenia emigracji do Stanów Zjednoczonych. Donald Trump chciał budować mur na granicy z Meksykiem, chciał deportować 11 milionów ludzi, którzy nielegalnie przebywali w Stanach w tym czasie. Co udało mu się z tego osiągnąć?
Wie pan co, chyba jedna z nielicznych rzeczy, jakie miały sens w jego kampanii i efekty tego są rzeczywiście do pokazania. No oczywiście wiemy, że to nie jest żadne tam 11 milionów deportowanych, no nie odbierzemy mu tu w żaden sposób pewnych sukcesów. Oczywiście lista tego jest długa i szczegółowa, więc dlatego zamieścimy ją w opisie do naszej audycji. Tutaj tylko podam jakieś główne punkty. Podpisał zarządzenie wykonawcze, żeby odebrać dotacje federalne dla tak zwanych miast sanktuariów. Przykładowo w Nowym Jorku było ponad pół miliona nielegalnych imigrantów, o czym na pewno wiemy. W Stanach to jest tam kilkanaście milionów. Nowy Jork, jak większość takich amerykańskich miast w stylu Los Angeles, San Francisco, Oakland, Chicago czy sam Waszyngton, to są właśnie te tak zwane miasta sanktuaria, czyli taka miejsce ucieczki tych wszystkich nielegalsów. I tam oni mają luksusowe warunki, łącznie z tym, że dostają hotele i tak dalej, mogą bezkarnie kraść, na przykład mogą wchodzić do dowolnego sklepu i wynosić wszystko, co chcą i oficjalne przepisy mówią tak, że nie wolno im w tym przeszkadzać.
Poziom przestępczości jest absurdalnie wysoki. Oczywiście starają się to zaniżać poprzez ukrywanie przestępstw, a nie zwalczanie ich, bo nie wolno zwalczać przestępstw nielegalnych imigrantów, jakbyście Państwo nie wiedzieli. Zresztą pewnie nawet inteligentniejsi ze słuchaczy wiedzą o tym, bo widzą, co się dzieje na naszej granicy z Białorusią. Kompletny bandyta może zamordować naszego żołnierza, a oni nawet nie mogą się bronić, nie mogą w powietrze nawet strzelić, bo lądują w więzieniu. Tak żyją największe amerykańskie miasta. Tam dokładnie na ulicach tak się dzieje, to co mamy na tym malutkim wycinku na granicy z Białorusią, proszę Państwa. Tak samo nie wiem, czy Państwo słyszeliście o tym, jak w Polsce nielegalni ci, czyli bandyci, którzy po prostu napadają na nasz kraj, spadli z płotu ogrodzenia granicznego i w polskim sądzie dostali jeszcze zwrot kosztów za proces i jakby bandyci, którzy napadają na nasz kraj, łamią nasze prawa? Tylko że u nas to jest tak mikroskala, jak powiedziałem, dlatego jeszcze Państwo tego nie widzicie tak jak Amerykanie. U nich to jest dosłownie na głównych ulicach największych miast. Więc to jest jakby ten jeden wątek. Oczywiście uruchomił inicjatywę tak zwanych oszustw rodzinnych, co jest gigantyczną plagą na całym świecie, w Niemczech, Szwecji i tak dalej, bo chodzi o to, że generalnie my usiłujemy być cywilizowani. To znaczy, że bandytom, przestępcom i gwałcicielom usiłujemy nadać prawa, jakie chcielibyśmy, żeby nasze dzieci miały. To jest takie komunistyczne podejście, wszystkim równe prawa. Nie, bandytom, zboczeńcom, gwałcicielom nie powinno się dawać żadnych praw. Kiedyś nazywało się infamią. Jak ktoś był bandytą, był tak zwany wyjęty spod prawa. I to jest okej, bo on nie ma żadnych praw. Ale komuniści wmawiają nam, że każdy najgorszy degenerat ma mieć takie same prawo jak ty, czy twoje dzieci. To jest zbrodnia. Jak przyjedzie sobie jakiś nielegalny imigrant, to on nagle, żeby nie być oderwany od swojej rodziny, może sprowadzać swoją rodzinę. Do tej pory oczywiście nikt tego kompletnie nie weryfikował i w całej Europie nikt tego nie weryfikuje tak naprawdę, bo dowolny brodaty muzułmanin może powiedzieć, że jest 15-latkiem. I urzędnik wpisuje to, tak? Donald Trump rzeczywiście stworzył taką inicjatywę, żeby weryfikować, czy na pewno to jest twoja rodzina, bo to się da sprawdzić. Oczywiście wymaga to pieniędzy, czasu i tak dalej, więc dlatego nikt się tym nie przejmował. I to jest, uważam, że na plus, zdecydowanie. Zawiesił przesiedlania uchodźców z najbardziej niebezpiecznych krajów, gdzie po prostu wiemy, że działa pełnoskalowy terroryzm. Sprowadzanie stamtąd ludzi jest proszeniem się o bardzo grube problemy. Zresztą my tak robimy w tym momencie, tak? Mamy zero weryfikacji. Może przyjechać do nas obywatel dowolnego bandyckiego kraju, w którym wiemy na pewno, że otwarcie działają najbardziej groźne organizacje terrorystyczne. A my ich przyjmiemy, bo jakby my nie weryfikujemy tego, czy on przyjeżdża z jakiegoś spokojnego miejsca i rzeczywiście ma jakieś realne powody, tak? Czy to jest po prostu przestępca, bandyta, terrorysta, który po prostu tu został, nie wiem, wysłany na misję, żeby nagle coś tam zacząć wysadzać. Zresztą Ameryka boleśnie się przekonała o tym, że to przyjmowanie wszystkich kończy się tym, że wchodzisz do centrum handlowego i ileś osób nie wychodzi, bo ktoś miał ochotę coś tam wysadzić.
I rzeczywiście zauważalnie spadło wiele negatywnych statystyk. Na przykład 85% redukcja przesiedleń uchodźców. No to jest zauważalne. Rzeczywiście ilość imigrantów spadła i da się to zanotować w statystykach najniżej tam od 40 czy 50 lat, więc jakby tutaj mogę powiedzieć, że Trump, jeżeli można tak powiedzieć, odniósł sukces.
No swoją drogą wiemy, panie Mariuszu, że Donald Trump, budując swoje wieżowce na Manhattanie, zatrudniał nielegalnie przebywających tam robotników budowlanych z Polski, Polaków. No czy to nie jest hipokryzja? Zresztą pytanie retoryczne w przypadku polityków akurat.
To jest typowy właśnie kłamca. Oni nigdy nie są spójni z tym, co mówią, a sami co czynią. I to widzimy na własnym podwórku oczywiście milionowe tego przykłady.
Przenieśmy się teraz do współczesnych czasów, do kampanii wyborczej, która trwa i do haseł wyborczych, czy do programu Donalda Trumpa obecnego. Na ile powiela on te postulaty, te sprawy, o których mówiliśmy sprzed lat kilku?
Nie wiem, bo szczerze mówiąc nie słucham tego, co mówią politycy o ekonomii podczas kampanii, bo to niemal nigdy nie ma nic wspólnego z ich działaniami. Wolę patrzeć na ich czyny, czyli biblijne, po owocach ich poznacie.
No te owoce poprzedniej kampanii są takie sobie, no. <laughs> Amerykanie będą mieli problem. Koniec pierwszej kadencji Donalda Trumpa zakończył się bardzo głośnymi wydarzeniami. Zakwestionował wyniki wyborów prezydenckich. Jego zwolennicy stoczyli bitwę o Kapitol. Działy się rzeczy, które się w historii Ameryki wcześniej nie działy. Jednocześnie musiał się ugiąć przed werdyktem instytucji demokratycznych, które ogłosiły, że prezydentem będzie Joe Biden. Czy Donald Trump jest zagrożeniem dla demokracji amerykańskiej? Czy może wprowadzić jakieś elementy autorytaryzmu do władzy prezydenckiej?
Jego zarzuty okazały się prawdziwe. Wybory były na pewno fałszowane. Tylko oczywiście nie wiemy, na jaką skalę i nie wiemy dokładnie, kto za tym stał. Kolejne, jeżeli chodzi o to słynne January 6, no to właśnie wiemy już też, że to była w jakiejś części, może w stuprocentowej części, akcja tajnych służb wymierzonych w Trumpa i jego zwolenników. I co do tego też nie ma żadnych wątpliwości, bo ilość dowodów, jakie wypłynęły podczas przesłuchań w Kongresie USA, są po prostu miażdżące, przytłaczające i szokujące. Oczywiście też nie wiemy, kto za tym stał i pewnie też szybko się albo w ogóle nie dowiemy. Dużo tutaj widzi pan punktów, jakie podnosił i pokazują się, że tak, rzeczywiście coś w tym jest. Czy on jest albo ma zadatki na dyktatora? On na pewno tak, jest to bezdyskusyjne dla mnie, jakby śledząc jego profil psychologiczny. Nie mam cienia wątpliwości, że on chciałby tego.
Czy jest to możliwe? Szczerze mówiąc, nie wydaje mi się, żeby to było w jakikolwiek sposób wykonalne. I chyba on też to wie, więc nie podejrzewam, żeby kiedykolwiek nawet chciał tego próbować, chociaż nigdy nie mów nigdy. Ale ja nie widzę takiego zagrożenia, szczerze mówiąc, tak? USA tak fundamentalnie różni się od tego, co wy myślicie na temat rządów czy ekonomii, że to nawet ciężko wyjaśnić. Nie ma jednej Ameryki, nie ma jednej ekonomii. Są co najmniej dwie, a jest ich pewnie więcej, ale dwie takie główne. Bo mówimy o tych rządach federalnych i to jest jakby to, co można by nazwać tak jak u nas państwem, czyli to, na co Trump ma wpływ, ale to nie jest nawet najważniejsze, to jest taki dodatek, to jest nadbudówka. Tak naprawdę Ameryka stoi, dlatego dobrze stoi finansowo jeszcze ciągle, dlatego jest tym mocarstwem światowym, ponieważ każdy stan jest tak naprawdę osobnym państwem. To jest fundament, bo tam jest osobna ekonomia, osobne przepisy, właściwie mogą sobie tworzyć własne subpaństwa. I tak się dzieje. Dosłownie przenoszenie się, nie wiem, z jednego stanu do drugiego, tak jakbyście pojechali ze Szwajcarii do Szwecji czy do Francji. To jest tak szokująca różnica. To jest fundament zrozumienia Ameryki i ich ekonomii. Na tym niskim poziomie USA funkcjonuje naprawdę dobrze, żeby nie powiedzieć nie świetnie w niektórych momentach. Na poziomie federalnym jest to kompletny dramat, rozpacz, fatalne rzeczy, kontrola przez te właśnie duże korporacje, które właściwie bawią się politykami jak marionetkami. No to jest po prostu obraz nędzy i rozpaczy. Gdyby usunąć cały rząd federalny, albo przynajmniej zredukować go tak, jak on był przemyślany, zresztą to samo, co mówiliśmy z Unią Europejską. Gdyby Unia była Unią zapisaną w dokumentach założycielskich, sam bym się podpisywał, że o, Unia jest świetnym pomysłem, jestem pierwszym zwolennikiem Unii Europejskiej. Tak nie jest. To jest zdegenerowane, to jest wypaczone, to jest potwór, który nas pożera. Mówimy o czymś takim, że miałby to mój wierny pomocnik, który dla mnie czegoś pilnuje, a stał się moim największym prześladowcą. Tak? Teraz państwo nas prześladuje, okrada. Przecież to są goście przeze mnie wynajęci, że mają zarządzać moim majątkiem. Jakby co jest? Komu się coś pomieszało? To jest dokładnie tak samo w USA. I to jest problem USA, ale jak widać nie tylko USA, bo Polski także, Europy także, wiele, wiele innych państw mi przychodzi do głowy, gdzie im bliżej dołu, spodu, fundamentów, tym lepiej, zdrowiej i sensowniej. Im wyżej we władzy, tym mniej przyjemny obraz.
Panie Mariuszu, jaki będzie świat za 5 lat? Jaka będzie Ameryka za 5 lat, jeżeli Donald Trump wygra najbliższe wybory i będzie prezydentem?
Nie jestem wróżką, jestem ekonomistą. Ciężko mi tak powiedzieć, jak to będzie. Na pewno wiem, jak nie będzie, ponieważ mam dane z poprzednich lat.
Na pewno nie będzie tak, że przyjdzie jakiś Trump i wyzwoli Amerykę, uczyni ją wielką, czy obroni zwykłych ludzi. Tak na pewno nie będzie. On takim człowiekiem po prostu nie jest i nigdy nie był. Ma za to dużo brzydkich powiązań i zobowiązań wobec niezbyt przyjemnych ludzi, więc nawet jakby może w jakimś szalonym plot twiście doznał olśnienia, nawrócił się i tak dalej i chciał coś zrobić, to nie zrobi. Tak mi też się skojarzyło, że był Kennedy, sławny prezydent, i został, jak państwo wiecie, w słynnym zamachu zabity. Pewnie nie wiecie o tym, że Kennedy został wybrany na prezydenta z bardzo dużą pomocą mafii. I to też nie jest żadna teoria, żaden domysł, to jest po prostu brutalny fakt. Znamy powiązania jego ojca z mafiozami i to też nie jest żadne pomówienie, tylko też brutalny fakt. Identycznie wszystko mi się układa na zasadzie powiązania jego ojca, jego prawdopodobne powiązania z mafią, zamach i to wejście na prezydenturę. Zaczyna mi takie déjà vu, że gdzieś to już widziałem. <laughs> O co tu chodzi?
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Chyba daliśmy parę tematów do rozmyślań. Za pół roku będziemy śledzić, co się będzie działo w Ameryce z pewnym dużym zainteresowaniem. Mariusz Stefaniak, ekonomista, finansista. Dziękuję bardzo za dzisiejszą audycję. Krzysztof Strauchmann.